Kaluch, Ospanno i Shio wspólnymi siłami założyli wioskę o nazwie Los Kantos, a ja postanowiłem im pomóc. Cześć, z tej strony Qenex i lecimy z odcinkiem. Odcinek z Minecrafta, no bo czemu nie? Nowy tydzień, nowe rzeczy, w sensie nowy tydzień, jakby to powiedzieć. No, nie jest nowy tydzień, bo już trochę trwa ten tydzień, ale to już mniejsza. Zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę, żeby było więcej, żeby było więcej Minecrafta. Mam nadzieję, że wam się podoba to, co robię, to, co robimy w sumie razem z ekipą i z resztą chłopaków. Więc co, działajcie, a my słuchamy wodzów. O, wodzowie już idą. Mo, nie wiem, czy widzieliście ostatni odcinek u Kalucza i Ospaniusza. No, znaleźli coś, coś tajemniczego właśnie tam w kościele. Skąd chyba wyszli, ale nie jestem pewny. No, na razie zobaczymy, co nam powiedzą.
Witajcie obywatele. To kolejny piękny dzień w Los Kantos. Niestety nie tak piękny dla wszystkich. Michus i Qenex, wystąpcie.
O, w dupę. Co się stało? Tak?
Zapraszam na karny dół.
O nie. Co się stało? Dlaczego? Czemu karny dół? Eee...
Qenex!
Tak?
Pono- podobno sprzedajesz.
Co sprzedaje?
Wejdź na kwadrat, jaka jest zasada?
Sprzedajesz.
Włazisz na kwadrat, zapraszam. Ksiądz też do pary, let's go.
Nie ma problemu.
Czy...
Kaznodziejo, my tobie zaufaliśmy. A pod twoim kościołem odkryliśmy kontrabandę!
Co się dzieje? Czemu od sam od początku odcinka?
Potężną! Rebelię! Co to ma znaczyć? Ponoć wiedziałeś o całym incydencie.
Powiem wszystko. Powie... Kto tak powiedział?
Ospaniusz.
Miś Gogo tak powiedział.
Co?
Mamy swoich informatorów.
Masz mnie chronić.
Dobrze, powiem wszystko.
On miał mnie chronić.
Szczerze, prosto z mostu, bez obijania w bawełnę, w punkt, bez kunktatorstwa, do celu, od razu.
Proszę.
To było zbudne dla wielmożnych państwa, dla was.
Nie, dobra, bzdury, skazujemy go chyba na śmierć.
Słuchajcie, Kościół chciał zaangażować się w politykę i zaoferować któremuś z was przestrzeń.
Słuchaj, to powiedz mi jedno. Nie, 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 powiedz mi jedno.
Niedobrze.
Dlaczego tam są cztery siedzenia, a nie trzy, skoro to było dla nas?
A?
Nie mam pojęcia, nie byłem tam.
Ha? Mam cię, jak to nie?
<laughs> Byłeś!
Nie byłem. Pytajcie budowniczego!
Nie kłam!
Co tu się dzieje?
Dwóch budowniczych!
Kto to budował?
Janisz i Krut.
Nie ma ich! Co mamy zrobić w tej sytuacji?
Dobrze. Otwieramy oficjalne śledztwo. Na czas śledztwa. Qenex i Michus trafiają do Azkabanu.
O nie!
Do Alcatraz, do Ospatras.
No to, no to, no to mamy odcinek.
Jak zwał, tak zwał. Na odbycie kary. Qenex, ty również jesteś podejrzany.
Tak?
Możesz się uratować i sypnąć.
A, a o co?
Sypanie to jest najlepsza forma obrony.
O co jestem oskarżony w ogóle?
Po co?
O uczestnictwo w szajce przestępczej, której celem jest zniszczenie nas i tego wspaniałego mlekiem i miodem płynącym kraju.
Tak.
Za przeproszeniem, ale to gówno prawda.
Płynącego kraju. No nie, za to to już chyba musimy go...
Ale wulgarnie.
Uzasadnij. Za te bluźnierstwa musisz to uzasadnić.
Obok księdza?
Jeśli nie, dół karny.
Skandal.
Eee, uzasadniam to pilnym, uczestni- o, pilnym uczestnictwem w, o, w tworzeniu wioski, jak i e, działaniu na dobro wioski.
Niech on mnie chroni.
Coś tu ściemniasz, kolego, coś tu
No.
Ale łżesz.
kręcisz.
Łżesz jak cholera.
No nie łżę. Działam na dobro.
No i jak to niby cię usprawiedliwia? Co z tego, że budowałeś wioskę, skoro zbudowałeś też, znaczy może nie ty, ale przynajmniej uczestniczyłeś w zebraniach tajemniczego stowarzyszenia.
A jakiego zebrania towarzyszenia?
Nie. Zamykamy go.
Dobrze, słuchajcie. Siedzieć tutaj, za, jak skończymy zebranie, traficie do swoich cel. Cała reszta. Co to za zielony kolor? Kto mi wytłumaczy?
Jesteśmy budowniczymi. Jesteś... Ja...
Niedobrze. Przecież Ospaniusz miał nas chronić, przecież z nim współpracujemy, jesteśmy jego szpiegami. Co tu się aktualnie dzieje? Musimy z nim pilnie pogadać, żeśmy nie siedzieli w więzieniu, ponieważ wtedy nic nie zrobimy, a osoby, które są przed nami, pójdą do przodu. Może założą własne już firmy. Coś. Nie możemy na to pozwolić, bo aktualnie naszym celem jest założenie warsztatu, jak widzicie.
Prawda, budowali moją wyspę, bardzo ten, ale nie wydałem zgody na tworzenie nowej formacji.
Dobrze, yy, ujdzie wam to płazem, jeśli wybudujecie królewski pałac. Dzisiaj to jest wasze zadanie, nie mam gdzie spać.
Okej, dobrze. Z przyjemnością.
Oczywiście.
Proszę również małżeństwo Zbiniu oraz Roxy wystąpić i zdać status z prokreacji. Co się udało, co się nie udało.
Ciekawe, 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 co im się udało.
Coś w brzuchu siedzi, czy nie?
Siedzi, siedzi, siedzi.
O, coś siedzi.
Co ja mogę rzec? No nic nie ma, nic.
Nic?
Jak to?
Nic.
Czworaczki w drodze.
Dlaczego? Zaraz, to nie, nie zgadzacie się chyba.
No Na ten moment nic nie ma, ale...
To chyba ktoś inny działał.
Aha.
Ty.
Nieważne kto, ważne jak i ile.
Jakoś, jakoś. Widzieliście, jak on się na mnie spojrzał?
Biniu, pracuj tak dalej, a zostaniesz ministrem do spraw rozmnażania.
Prokreacji.
Do spraw dzieci.
Co?
Okay.
Dobrze ci idzie, z rolnika, wieśniaka w dwa dni stary na ministra. Nikt tego nie zrobi.
Reproduktor, główny reproduktor. Może ty będziesz jak smerfetka w naszym obozie. Tylko ty będziesz się rozmnażał. Chociaż ona się chyba nie rozmnażała, nie? No ty będziesz się w każdym razie rozmnażał.
Wszystkie kobiety będą twoje w wiosce, jeśli dobrze pójdzie.
O kurde, mocno.
Jeżeli na kolejny odcinek dokonacie, prawda, rozmnożenia, Zbiniu, mogę ci to obiecać. Dostaniesz drugą żonę. Dwie żony naraz. No i fajnie. No i świetnie, do dzieła.
<laughs> Działaj, Wiesz, co masz robić, wariacie. Dobrze. I ostatnie ogłoszenie na dzisiaj. Już za dwa odcinki odbędą się oficjalne wybory na króla Los Kantos.
O! O, wybory na króla Los Kantos.
Każdy, kto chce złożyć swoją kandydaturę, proszony jest o podejście do...
Piszcie w komentarzach, czy bierzemy w tym udział.
Albo tu, wystąpić po prostu z szeregu.
Czy chcecie, żebym zgłosił swoją kandydaturę.
Tak, nie musicie teraz się zastanawiać, ale jeśli są kandydaci na króla, zapraszam, proszę wystąpić.
O!
Trzeba całą kampanię swoją, prawda, prezydencką
Zabiją za to.
Śmiało, śmiało, nie będzie żadnej kary śmierci za to.
poprowadzić. Nie będzie, nie będzie. Jawne wybory.
U- uczciwe, jawne wybory.
O, Shio chyba się wysprzęglił, że...
Zapraszam, kto jest chętny, to jeszcze...
Tu śmierdzi spiskiem.
Nie ma spisku, nie ma spisku, absolutnie.
Dzik dobrze mówi.
I prawie każdy zielony.
Mhm.
Tak wyszło.
Kobiety chcą rządzić, proszę.
Ściąć.
No i dwóch chłopaków.
Chciałbyś.
Głowa się poprzewracało.
Ja...
Dobrze, waszą kandydaturę oficjalnie wszyscy poznamy na tablicy wyborczej, która powstanie w wiosce na środku. Na razie jednak mamy w dupie waszą kandydaturę, więc proszę wracać na miejsce!
No, więc tak jak widzimy, aktualnie...
Wspaniale.
Ale on ma tą. Jakiś herb ma na, na tej, ale tu mamy jeden herb, a to jest co? Chociaż to... No zaraz zobaczymy, dopytamy najwyżej.
Dobrze, oddział zielony, zapraszam. Szybciutko wam pokażę, gdzie mam wiochę, w sensie gdzie chcę mieć bazę, a wy przygotujcie do wyjścia y, całą resztę. Zieloni za mną.
Kapłanie, masz trochę jedzenia?
Przygotowanie do wyprawy polega na tym, że
No tak, ja jestem architektem głównym, który zbudował mur.
Potrafimy.
Kto zrobi ostatnie namaszczenie?
Dobra, możecie iść się zająć tam swoimi rzeczami. Powodzenia.
Kto zrobi ostatnie namaszczenie swojemu księdzowi?
Słyszałem to, Qenex, ciutku.
No i nam wróg wyje. Złośliwiec mały. Czekamy, czekamy chyba. Dzik co tam się próbuje chyba podglądać, podsłuchiwać. <laughs> Nie widać go. Nie ma dzika. Pytaliście się, czy dzik chodzi po lesie i czy chodzi po drzewach. Macie już odpowiedź na pytanie.
Przepraszam, mogę pytanie zadać?
Nie możesz.
Niedobrze.
Co chcesz, naczelny Karle w wiosce?
Naczelny dowódco, yy, zgłaszam, że chciałbym się przyczynić dla rozwoju wiochy.
Do, do, do petycyjny.
Dobra.
O, jest i Shio. Teraz czekamy na Kaliego jeszcze. Chyba idzie. No, idzie król. Zobaczymy, co będzie z nami tak naprawdę. okay.
Jeszcze Coś ciekawego nam powiecie w drodze do tego więzienia, słucham.
Nie powiem, bo dzik za nami chodzi.
O czym nie wiemy.
Ospaniusz przecież wie.
Cisza, tak?
No chyba nic nie ma, no. Powiedziałem prawdę, ja się niczym nie zajmuję.
Mhm, niczym się nie zajmujesz.
No nie.
Chciałbyś.
To niedobrze.
W sensie zajmuję się.
Czym?
Gdzie Dystryktowa?
Ale niczym nielegalnym. No została zniszczona po uderzeniu mnie.
Aha. Deta, rozbieraj się.
Okej, tylko jest jeden problem.
Ro-
Rozbieraj się do cholery! Rzuć mu tę te, te zbroję.
Ma poparcie, ma chłopak aurę.
Rzuć zbroję! Odmaszerować.
Ludzie podsłuchują, dzik podsłuchuje, nic nie mogę powiedzieć i nie mogę uratować swojej dupy. Niedobrze.
Odmaszerować, Deta.
Dobrze.
Non stop za nami ktoś chodzi, jest bardzo niedobrze, ponieważ no jak mówię, nie mogę sam siebie obronić. Nie mam nic na własną obronę.
Płyń, płyń do portu.
Płynę, płynę, macham.
No i co, Klecho? Zaufaliśmy ci.
Przecież no, ja nic złego przysięgam.
Nic złego. Kto konspiruje pod twoim kościołem? Masz jeszcze szansę się wygadać, ale wszystkie niki. Wszystkie niki.
No ja jestem pewny, że to Janisz, no jak jestem pewien. Lecimy na Janisza.
Nawet nie znam.
Za Ospaniuszem, proszę. Zgnijesz w więzieniu, Klecho, za to.
Ale ja nic złego, królu.
Ale tu ciemno.
Kto konspiruje?
Jeden tutaj.
Niedobrze, niedobrze. O mój Boże, tu ktoś już siedział w więzieniu. I skończył tak, nie możemy my tak skończyć.
Na drugi koniec.
Na drugi koniec, żebyście tu nie gadali, kolego.
My mamy czysto teoretycznie to. Jak nie widzieliście napadu na zamek, który był ostatnio, to nie wiecie jak to zdobyłem.
To co? Ostatnia
To nie było osobiście u mnie, ale było tu u Kaliego lub u Ospka, więc możecie sobie tam zobaczyć. No i właśnie, taki item zdobyłem. Czysto teoretycznie mógłbym opanować króla i spowodować, że będą waliły w niego pioruny, albo będzie zamrozi się, albo nie wiem, będzie przykładowo płonął. Ale nie o to chodzi. Jak chcę z nim współpracować?
No i to coś-
Sami pisaliście, że mam współpracować z władzami.
Przyznaj się.
Vander?
O.
Hawrylu.
Wysprzęgla się.
Janisz.
To też Łatwe, bo cię przyłapałem, jak z nim rozmawiałeś.
Janis to jak zbudował, musieliśmy wszystko rozburzyć i zbudować jeszcze raz.
A, czyli ty też brałeś w tym udział.
Mówię o kościele, o krypcie nie wiedziałem.
Słusznie tutaj siedzisz.
Budował Hawryluk i nas wszystkich próbuje robić.
Sam? Z kim?
Chyba tak.
Słuchamy, podsłuchujemy. Z tego co słyszę, to Hawryluk
Sam!
Sam.
czyżby chciał wszystkich wrobić?
Po co?
Że.
Jego pytajcie, nie wiem po co.
A nic, będą tortury.
No ale to jak to na nim chyba tortury, no jak to na mnie tortury, no gdzie to, panie miłościwy.
Przemyślimy twoje tortury, spędzisz tu dużo czasu. Chodź.
Amen.
Niedobrze, niedobrze jest.
Chodź tutaj!
Szczeźniesz w piekle za te kłamstwa!
Do C, czekaj, do celi go trzeba dać. Chodź, chodź, tu.
Kto bierze udział w kontrabandzie?
Siadaj.
Eee, no mówię, że ja się, ja się od tego odciąłem wszystkiego. Ospaniusz sam wie.
Łżesz.
On wszyscy, ty wszystko wiesz.
To mów kto!
Dobra, teraz gadaj. Wynająłem cię, żebyś...
No przecież sam wszystko wiesz.
Czekaj, zatkaj łeb. Wynająłem cię, żebyś zebrał informacje, miałeś na jakieś tajne zebranie z Hawrylukiem. Jak poszło?
Nie było tego zebrania jeszcze.
Mhm.
Hmm.
Być może miało być wczoraj, ale z tego co słyszałem, no to się pojawiliście w ich kryju.
No właśnie, a skąd słyszałeś?
Czyżby?
Kogo kryjówce dokładnie?
Słyszałem, jak gadał, jak gadał Dzik, tam Vander, Kacie wczoraj i właśnie Hawryluk przed kościołem, jak znaleźliście, że musicie się obronić i, i właśnie e, byłem wtedy w dole petycyjnym.
Też?
Chyba ty, Ospaniusz, pamiętasz, jak wczoraj zapytałem, czy, e, że mo, czy można na słówko.
Tak jest.
I że w dole, byłem w dole i słyszałem, jak o, to, o tym gadali. A mam coś jeszcze dla was. Wczoraj to zdobyłem, jak byliśmy na atak zamku. O, mam coś, czy można poskromić nawet samego króla jednym palcem.
Aha. To czemu nie oddałeś tego wcześniej?
Co?
Ponieważ właśnie byłem też w dole petycyjnym. O, to nie mogło się znaleźć w niewłaściwych rękach.
Aha.
Mam laleczkę voodoo i czarną magię.
Pokaż to.
No.
Yo.
Czy ty myślisz, że my wierzymy w naszym tutaj kraju w zabobony?
Naprawdę ci mówię.
To jest zabobon. Co ma z tym wspólnego Iwan Mamutowicz niby? Nic, nic, zabobon.
I, ale to od samego diabła, a nie od Iwana Mamutowicza.
No nic, musimy go spalić na stosie, trudno.
Spalą mnie zaraz na stosie.
No tak bywa.
Zgnije w więzieniu. Do czasu rozwiązania sprawy.
No chłop... Przecież...
Do widzenia.
I co z nami teraz? Trzeba modlić się, że ktoś nam pomoże. Siedzimy w więzieniu i nie wiem totalnie, co mamy w takim wypadku uczynić. Czy mamy dalej tu siedzieć, czy mamy uciekać? Totalnie jestem tak naprawdę roztrzęsiony, ponieważ nikt nam chyba nie pomoże. No chyba, że nagle ktoś przyjdzie i nam pomoże uciec. Ale nie byłoby to najlepsze rozwiązanie, lepiej byłoby się wykaraskać z tego po prostu, aż będzie jasne wszystko, tak? No bo jeżeli aktualnie uciekniemy, no to cała wina padnie na nas. A to nie może tak wyglądać.
Cześć!
Swing?
Tak, Qenex, to ty?
No ja, ja.
Widzę cię, to ty. Jak się trzymasz?
Co tam? Jak się tu dostałeś?
No przecież normalnie można wejść.
A, no w sumie racja.
Łódka, drzwi, tutaj masz jedynie jakąś wajchę. Nie, nie kliknę i nie ma szans, stary, no przecież
No nie, no to tam klucze te trzeba mieć, to ten już ma.
cholera. Nie wiem, postaram się cię jakoś stąd wyciągnąć, no bo to jest, stary, to jest niemożliwe, przecież ty nic nie zrobiłeś.
No nic nie zrobiłem, sam wiesz o tym, że też tym bardziej, że co chcieliśmy aktualnie robić, chcieliśmy ten warsztat zrobić.
No właśnie, muszę, muszę z wodzami przegadać.
Bez sensu mi teraz byłoby cokolwiek robienie.
Tak, no to jest niemożliwe, stary, muszę cię stąd wyciągnąć, kumasz to? Jakoś muszę to zrobić.
No.
Nie wiem, przegadam może z wodzami, powiem im, że mamy taki plan i, i, i może, wiesz, cię wypuszczą, nie wiem.
No nie wiem, no możesz, no trzeba, trzeba coś zrobić, ponieważ no, zobacz, co tutaj jest, widzisz to?
No to jest stary więzień pewnie jakiś, stary.
No, no, nawet go nie posprzątali.
<laughs> To jest, y, czyli te lochy są takie, żebyś tutaj, ej, nie! A co jak ty tu na zawsze zostaniesz i skończysz tak jak on?
Niedobrze, ponieważ nawet żarcia mi nie dali.
A mogę ci dać.
Może, nie wiem, przez dziury.
Czekaj chwilę, gdzie jest drugi więzień?
Widzowie, widzicie? Swing przyszedł. No to jest chłopak, który się nami interesuje. Trzeba pamiętać, że Swing zawsze Jest przy nas brachem.
Tak to bym mu też
O! Przedostały się, przedostały się, dobrze.
Dobra, dobra.
Mam jabłka. Trzymaj się. Działaj, stary, działaj.
Dobra, gdzie jest drugi więzień? Wiesz,
No tam, tam powinien być. Na lewo.
Dobra, muszę mu dać, dać jedzenie. Trzymajcie się, panowie.
Na razie.
P D W.
O, cześć, cześć.
Tam?
Kolejna osoba do nas przyszła. Co tam? Co się stało, że tu przyszłaś?
Tak o.
A, myślałem, że chcesz coś przekazać.
<laughs>
Czyli jednak nie, tak?
No, to ten, trzymajcie się.
Na razie. Ej, widzowie, dostaliśmy kilo. Mamy kilof i teraz tak, jeżeli będziemy chcieli uciec, jeżeli oni nas dzisiaj nie wypuszczą i będziecie chcieli, żebym uciekł z więzienia, mamy kilof kamienny, bo drewnianym bym tutaj nic nie podziałał, ale mamy kamienny kilof. Jeżeli będziecie chcieli, żebym coś zrobił, żebym jakkolwiek spróbował uciec, piszcie w komentarzach, a to zrobimy, ponieważ no nie możemy przesiadywać tyle w tym więzieniu. No aktualnie to, jak widzicie, ja już mam prawie godzinę surówki, a wy macie materiał ile? dziesięć minut? Być może. Nie wiem, nie wiem ile z tego wyjdzie, ale nie jest najlepiej. Ej, widzę na mapie, że znowu Swing. Ciekawe, co od nas chce, powiemy mu o tym planie. Co tam?
Jedzenie. Masz chleba, jedz.
Dzięki.
Silny.
E, dostałem od tej, od Roxy, dostałem kilof kamienny.
No. Okej.
Czysto teoretycznie, jak będzie trzeba bardzo, ale to bardzo kryzysowo, zawsze jest możliwość tam, wiesz.
Dobra. Dobra, to słuchaj, jak będzie bardzo źle, to masz jeszcze to.
Ej! Kurde.
Żebyś mógł się bronić. Ale nie zakładaj może tego teraz, żebyś mógł się bronić, dobra?
Stary, nie mogę tego zobaczyć.
Wiem, dobra.
Bo ja chcę wszystko, ja chcę sprawiedliwie to rozwiązać. Jestem stary, to jest wrabianie mnie.
Wiem, poczekaj, zamknę to. Wiem.
Działaj, działaj, działaj.
Wiem, y, muszę działać, y, muszę ich znaleźć, pogadam z nimi. Dobra?
Tak, idź, idź. Czekam na pozytywne informacje.
Wyjdziesz stąd. Tak jest, do zobaczenia.
Dobra, mamy itemy. Teraz trzeba tylko tu dobrze wykorzystać, ponieważ tak, mamy to i to trzeba tak zrobić, ponieważ mamy możliwość, powiedzmy, że ukrywania, ale nie dostaliśmy klatki, okej, jakbyśmy dostali klatkę, to jeszcze klatkę byśmy schowali. Widzicie, mamy normalnie to, ale wygląda tak, jakbyśmy mieli te, no, wiecie jakie. Oho, Hawryluk do nas idzie.
Sprzedałeś się.
Na kogo?
No jak to na kogo?
Na kogo?
No a na kogo się sprzedałeś?
No.
No właśnie.
Oj, Hawryluk chyba, chyba się dowiedział. Tylko pytanie, od kogo się dowiedział? Ktoś musiał podsłuchiwać.
Sprzedałeś się.
Próbuję podsłuchać, co Hawryluk mówi tutaj z Michusem.
Ja tego użyję, dobra? Mogę tego użyć?
Co grzebiesz?
W ogóle mm, chcę się przyznać, nie? Do wszystkiego, ale <laughs> mm, no może być krucho.
Dobrze, bo yy, to i tak jest zabierane już. Przenoszony budynek.
Nie ukrywam.
Może być krucho, może być.
Chcę się przyznać, oby się przyznał, bo wtedy wyjdziemy z więzienia. Nie możemy tu siedzieć, tkwić tu cały czas.
Siema, Vander. Myślałem, że no, myślałem, że wszystko dałeś się. No, no to się po prostu przyznam.
Chyba tak, chyba tak trzeba będzie.
Ja ci, ja ci zmienię numer celi, czekaj. Albo dobra, nic nie, nic nie dotykam, bo to jeszcze jakby ktoś ten, żeby będzie lipa.
Nie, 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 <laughs> lepiej nie.
Dobra, idę na górę, elo. A właśnie.
On...
Ile wy dostaliście wyroków? Ile śledzicie?
Nie, nie wiemy, wiesz? Do wyjaśnienia sprawy.
Nie wiadomo. <laughs> No, do wyjaśnienia.
A gdzie oni są? Wiadomo coś?
Nie mam pojęcia.
Nie wiadomo, wiesz? Co tam, piorun?
No nic, przyszedłem sprawdzić, jak u ciebie.
Dobrze, dobrze, wiesz, ja zauważyłem, że ja jako jedyny mam gości.
<laughs> Serio?
No, a jak u was?
No, u mnie dobrze, no wczoraj byliśmy na tej wieczór.
No bo ja, stary, ja jestem niewinny za to wszystko.
No wiem, domyślam się.
Wszyscy wiedzą, że jestem niewinny.
No to musisz ich jakoś przekonać, ale to musimy wiedzieć jak.
No, nie ma jak. Nie ma jak, ubzdurali sobie, że to ja. Coś tam Swing powiedział, że będzie działał.
No to musimy zaufać Swingowi może.
Miejmy nadzieję, że mu się uda przekonać ich, ponieważ no, nie mogę tu utkwić. Tym bardziej, że chciałem warsztat swój założyć.
No właśnie, to jeszcze jakbyś mógł jakiś warsztat.
Łódki zacząć robić i wiele więcej.
No łódki by się Przydały.
No właśnie, właśnie, dlatego niedobrze, że tu tkwię, tracę tu czas.
Musimy jakoś ich przekonać, musimy coś wymyślić.
Dobra, dobra, najwyżej pomóż Swingowi, spróbuj go znaleźć i pomóż mu.
Dobra, to ja z nim mogę pogadać.
Dobra, dobra, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Zobaczcie widzowie, aktualnie mamy więcej gości niż Klecha sam, niż ksiądz, więc yy, o tyle dobrze, ludzie nas lubią, bardzo dobrze, będziemy mieli dużo klientów, jeżeli uda nam się uciec.
I jest nią po prostu odsiadka na dzisiejszym odcinku.
No dobra.
Ale za co jestem w sumie skazany?
No nie mogę udzielać aż takich wszystkich informacji, ale macie nielojalnych kolegów i wszyscy was posądzają kaluchami.
Okej, pod, słyszycie? Podsłuch podsłuchujemy, bo z tego co widzicie na mapie e, Dzik,
Nie, kolegów na pewno nie. No za, za dużo wyrabiałem.
Zdziwiłbyś się.
Hawryluk i Ospaniusz przychodzą tutaj do więzienia.
Yy, słuchajcie, dlatego uznajcie mojej litości.
Zobaczymy, zobaczymy co może nas wypuszczą, miejmy nadzieję.
Dzisiaj nie będziemy was ścinać. Za moją sprawką po prostu traficie do celi dzisiaj i odsiedzicie swoje wyroki. Natomiast to nie czas, żeby się buntować. Czas, żeby się buntować, może nadejdzie, jak władza będzie okrutna.
Mam, mam takie poczucie, że jesteśmy traktowani niesprawiedliwie trochę.
Na chwilę, na chwilę obecną król nawet nie robi nic złego.
Z tego powodu, że mnie już chcieli skazywać na śmierć bez dowodów,
Ma trochę wywalonego, ale to tylko dlatego, że jest młodym królem i się uczy. Więc pomóżcie rozwijać wioskę, a jak coś będzie nie tak, to przyjdźcie do mnie i wtedy będziemy kombinować, jak naprawić to państwo.
a on po prostu im tłumaczy i mówi, że o, odsiedzicie. Nie wiem, napiszcie co uważacie w komentarze, tak, bo bardzo szanuję sobie wasze zdanie i czytam te komentarze,
Ale mówią, że no już to...
Jestem
dlatego
Ja, ja, ja jestem w sumie
dowódcą straży.
tak piszę o tym, żebyście, w sensie tak mówię, żebyście te
pomówiony, ale zrozumiany.
Jestem, no jesteś pomówiony właśnie.
komentarze pisali.
Chciałbyś mi coś powiedzieć więcej?
No i... Tak, pewnie.
Tylko mi.
Tak, pewnie. Zostałem pomówiony przez Qenexa. Sam słyszałem, jak Ksaf mi...
A skąd ma, w takim razie skąd macie informację, że jesteście pomówieni o Qenexa, jak nigdzie takiej informacji nie było?
Już ci mówię. Patrz, tam na tym pomoście stało sześć osób, w tym ja.
No.
I mówię, ciekawe gdzie ich biorą. Hmm. Patrzę sobie, tu mam taką lunetę, zobacz.
No.
Wiecie co jest najlepsze?
Tak, sprawdzę.
Że nie kojarzę tej sytuacji.
No takie, żeby widzieć bliżej.
Mam wrażenie, że tego w ogóle nie było.
No i mówię, no dawaj, dawaj, słuchaj, Ksaf, pop, zobacz, co się dzieje, zapytaj, pomóc, nie wiem, cokolwiek. Ksaf wraca i mówi, że Qenex mnie wskazuje w czymś palcem. No, a to szurmyś podły.
No to jak wierzysz Ksafowi, <laughs> to współczuję.
No nie, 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 ja jestem w stanie się to zakonać, no.
No. Ale ja wiem, ja wiem, że wy z Ksafem działacie, bo ty, debilu, kazałeś Ksafowi uciekać, jak po niego szedłem, kiedy łamał przepisy.
Oho. Słyszycie?
Nie no,
Ospaniusz jednak trochę też trzyma naszą stronę,
Ja kiedy?
nie, nie,
Kiedy?
bardzo dobrze.
z Ksafem.
Sam, sam słyszałem, uciekaj, idzie, uciekaj. I ja byłem przy tym, Kaciejos, i mnie nie skłamiesz.
Ała, ale kiedy? Nie pamiętam!
O!
Ała, ała!
To akurat chyba byłem ja.
Więc słuchajcie, chłopaki, na razie przerwa w waszych intrygach. Możemy przekuć wasze umiejętności w czyny, ale teraz zapraszam za mną.
No oferuję mechanizmy różne. Macie przychodzić na widzenia, proszę, dobra?
Zobaczymy, chodźcie.
Pytanie, czy mnie teraz wypuszczą.
Może mieć łączoną?
Dobra, do której? Ja do której?
Nie.
No dobra, sorry.
Do drugiej.
I teraz pytanie, czy nas zwolnią z tej celi, czy nas nie zwolnią, bo jak nas nie zwolnią, to już kaput, kaput. Oni nas jeszcze, jeszcze tutaj ubiją, jak tylko wypuszczą nas.
Dobra, wszyscy w celach?
No ja jeszcze swoją.
A, ty, ty to powinieneś do kurnika wejść, kokuj. Dobra, do zobaczenia.
Nie wypuścili nas!
Ciekawe, kiedy nam jakąś rakietę wyślą.
Chłopacy!
Rakieta, rakieta do paki.
Chłopacy!
No i nie wiem, tak naprawdę nie wiem co teraz. Zostało nam po prostu słuchanie. O, może nas wypuści. Jest król, jest Swing, jest Shio. Mam nadzieję, że udało mu się, chyba mu się udało nagadać z e, Kalim, Ospkiem i z Shio, żeby mnie wypuścili w końcu.
Mam szefa? Mam drzwi ogólnie.
Dostałem drzwi, szefie.
Udało się?
Ta. Wejdź do paki.
Stop pomawiaczom! Stop pomawiaczom!
Trafiasz do, do celi.
Wszystko Naprawdę.
Nie!
Naprawdę.
Czy Swing spróbował mnie uratować i sam trafił do więzienia?
What the fuck?
Jak otwarte?
To są drzwi, które da się otworzyć? Kto to tu montował?
Ktoś musiał szefie mechanizm zepsuć.
Stary, te drzwi sobie możesz otworzyć, kumasz to?
Szefie, szefie. Szefie,
Do celi!
A to bajka.
Zgłosić?
Słucham.
Możemy iść na przesłuchanie?
Proszę, proszę za mną, proszę wejść tutaj. Tu
Nie gadajcie, że... Ja pierdzielę, Swinga w to wplątaliśmy. Zaraz naprawdę będzie trzeba zrobić jakąś ucieczkę. Ale nie chcę, ponieważ no, wtedy nie mamy życia już w wiosce, jak uciekniemy.
No właśnie.
Zbyniu, musisz ich przypilnować, czekaj, dam ci miecz.
Zbyniu, pamiętasz, jak byliśmy na twoim weselu? Dobrze nas traktuj.
Masz być posłuszny, jak coś to
Dobry, dobry chłopak siebie, Zbiniu, pilnuj ich.
No nie gadajcie, że on wychodzi.
Jakąś rakietę nam wyślecie?
Czy oni, czy oni naprawdę wyjdą? Czy ja przesiedzę cały odcinek w więzieniu?
Zbyniu, pilnuj ich.
Wypuśćcie mnie, jestem niewinny.
Cicho tam.
Cicho, konfidencie tam.
Sam jesteś konfidentem.
Szefie, mam żelazne drzwi jak coś.
Ja tu siedzę za niewinność.
Ja też tu siedzę za niewinność.
Więzień ma żelazne drzwi.
No i co, widzowie, siedzimy dalej w więzieniu.
To się rozjebał.
Czy uda się nam wyjść z więzienia? Nie wiem. Chwilę jeszcze poczekamy. Się no poczekamy tyle, ile będzie trzeba. Widzowie, ja tutaj cały czas czekam, oni tam mnie torturują non stop. Ja po prostu chyba muszę uciec. O.
Jesteś tu?
Tak, jestem.
Tyle czasu tu kopałem. Nie zabrali mi kilo.
O, i Swing nawet zrobił ten, ucieczkę.
Szybko. Muruj.
Dobra, chodźmy, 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 chodźmy.
Spójrz na to.
Pokaż, pokaż, co tu masz. Swing normalnie zrobił cały plan ucieczki dla nas. Zawsze wiedziałem, że Swing to jest dobra morda.
Cholera, Prąd.
Bardzo mocny jest, bardzo mocny. Uciekamy, stary, damy radę. Dobra. Dobra. Czy, czyżby? Udało się, stary. Dawaj, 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 uciekamy. Trzeba się gdzieś schować. Widzowie, udało nam się uciec, ale...
Tu planujemy wrócić jeszcze?
Eee, nie wiem. Przydałoby się.
Stary, musimy zrobić własną skryjówkę. Nasze osiedle, jakiś domek.
No.
Tam schowamy rzeczy. Kurde, konspirę robimy, nie chciałem tego robić, ale musimy.
No nie ma, nie, nie ma opcji, stary, legalnie wszystko trzeba działać.
Później wrócimy do celi, dobra? Stary, ale musimy to zrobić na ten moment, żeby przeżyć.
No, nie ma opcji, stary, legalnie działamy. Trzeba legalnie działać.
Ale ty chcesz pójść do miasta teraz?
Widzowie, wy musicie powiedzieć, jak mamy działać. Nie, na razie to musimy się ukryć.
To dawaj, stary, chodź, chodź. Musimy od, odbiec od tego więzienia, musimy pamiętać, gdzie w ogóle jest wejście tam z powrotem.
Tak, tak, tak. Chodź, tu mo może tutaj się gdzieś schowamy.
A tu chcemy jakąś katakumbę zrobić, domek?
Nie ma, nie wiem, lepiankę, stary, z ziemi.
A może coś pod ziemią, stary?
Jest sens robić coś pod ziemią?
Mam szpadel, nie zabrali mi rzeczy niektórych, oni są debilami.
No mi też totalnie nic nie zabrali.
Stary, dawaj, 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 robimy tutaj lepiankę.
Dobra.
Dobra, widzowie, robimy lepiankę. Trzeba... Uciekamy, ale na chwilę. Wy musicie napisać, czy mamy być uciekinierami, czy wracamy do więzienia.
Stary.
Jak będziecie chcieli, żebym wrócił do więzienia, to wrócę do więzienia. Chodź, ukryjemy się tu na jakiś czas.
Tylko
A ja wam, widzowie, dziękuję za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dzisiaj dość, do, myślę, że dość krótko. Ja mam bardzo długo surówki, ale uciekliśmy z więzienia. Na chwilę uciekliśmy. Wy określicie, czy zostajemy w kryjówce, czy wracamy do więzienia, żeby nas wypuścili i jakoś próbujemy przeżyć. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, suba, no i co? Na razie.